Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. No i kolejny z bossów z tych Continental Challenge'ów w naszej fuzji, czyli Fathomdown. No i też oczywiście weźcie pod uwagę to, że atakuje go w zasadzie po jednym dniu, więc to jest taki poglądowy filmik, cóż tutaj najlepiej zrobić. No i zobaczymy. Po pierwsze, on tutaj damage zbiera właśnie od tych bohaterów lodu. No i go ja akurat atakuję Ice Blastem. No i co tutaj można zrobić lepiej, co można zrobić gorzej. Ano jak widzieliście, właśnie ja <laughs> w poprzednich sezonach Gertin nie miałem, więc ją sobie zrobiłem już wcześniej, chcąc ją tutaj przetestować. No i akurat w tej walce Gertin bym nie polecał tak bardzo, bo no, to jest bohater, który walczy wręcz, a tutaj zaletą to nie jest. Lepiej wziąć sobie rzeczywiście, nie wiem, Sejdika albo Bledyna do tego Ice Blasta. No jeżeli macie Shinę, no to oczywiście też, a jak nie, to bardziej właśnie tych zasięgowych bohaterów pewnie by się tu sprawdzili lepiej. No i tutaj, jeżeli chodzi o Elemental Affinity, to tu widzicie, mam bardzo mało. To była ta para ostatnią, w którą ja tu chciałem inwestować, więc nie mam tutaj ani accuracy, no w zasadzie tylko to, co tutaj widać. Więc teraz tak, wydaje mi się, że lepiej by było, jakby oni byli rozstrzeleni tak troszeczkę po tej planszy, a to ze względu na te battle skille bossa, kiedy on atakuje takim kwadracikiem, no trzy na trzy w sumie, tak, te, te pola obejmuje, no i tutaj ma opcję, aby nas jakoś oszołomić, powalić i tak dalej, to przedkłada się na wynik. No przed ultimatem już nie uciekniemy, dlatego że właściwie obejmuje całe pole walki. Tu jeszcze warto zwrócić uwagę na pasywkę. Ma tutaj szansę na wrzucenie atak penalty, więc tutaj możecie także śledzić, jak ta walka się układa, czy skorzystał z tej szansy, czy też nie. No i tu oczywiście Gdybym to będzie już ten koniec tygodnia i będę chciał atakować akurat jego, no to tu już miałem oczywiście zbudowaną wcześniej Astaiona, także testowałem sobie właśnie Perseusza, ale z racji, że to jest Ice, może macie na przykład właśnie Finge jako supporta, może macie do niej narzeczonego, ja nie mam, tutaj pewnie Woriarz jeszcze by się świetnie nadawał, więc no, kwestia testów. Więc no, nie ma tutaj też żadnych... A, używam w ogóle H P Aury, żeby dłużej przetrwali. Tu tak jak mówiłem, Gertin pada pierwsza, no bo tam mu podchodzi pod jego uderzenia. Nie, z tego nawet nie korzystam za bardzo, więc tutaj mam wygaszone. Niech sobie atakują. Fathomdown ma jeszcze to do siebie, że on troszkę redukuje nam energię, więc trudno to jakby zgrać. No i tutaj odchylenie takie R N G. O, widzicie, już Gertin została, podeszła, dostała oszołomienie, już straciliśmy na damage'u, więc lepiej jednak wysyłać tam te jednostki zasięgowe. No i tu oczywiście poza tym, że nie mam tam tego Elemental Affinity, to też sprzęt na moich bohaterach jest jeszcze dosyć kiepski. Tak jak mówię, ten pierwszy dzień, ale chciałem już Wam w miarę szybko tych bossów omówić, przynajmniej na co zwracać uwagę, a oczywiście jak skorzystacie równolegle z fuzją jest właśnie ten increase drop na ekwipunek, no to wtedy będziecie mieli lepszy sprzęt. No, już nie mówię, jak Wam się uda coś fajnego, mitycznego zdobyć, bo do tej pory mi się nie udało i wtedy oczywiście ten wynik będzie także zauważalnie lepszy. No tutaj w sumie pobiegli podobnie, trochę lepiej, choć Gertin mam wrażenie, że właśnie zginęła wcześniej niż wtedy. Więc Fathomdown, pierwsza była Quesitia, jeden z moich ulubionych takich tanków. Fathomdown, kolejny ulubiony, z którego ja często korzystam, a przeciw któremu wolę nie walczyć. Bardzo dużo kontroli właśnie tego i też debuffów, które tutaj źle na Was wpłyną. No ale generalnie mniej więcej tak bym sobie tutaj z nim starał się poradzić. Więc Ice Blast, myślę, że zwykły ten Frost także ma tutaj szansę, no ale jako takie single target No to bardziej sprawdza się właśnie Ice Blast. Więc Oster, Losenia, to już pewnie sobie ich zostawię na ten Otherworld Exploration. No dobra, nie przedłużając, to był Fathomdown, kolejny Chief Challenge. Widzimy się w następnym. Zostawcie łapkę jak możecie. Trzymajcie się. Cześć.